Przedsiębiorstwo społeczne jako organizacja prowadząca działalność gospodarczą realizuje określone i przyjęte w misji cele społeczne. Przykładem przedsiębiorstwa społecznego jest garncarska wioska w Kamionce.
Przedsiębiorstwo społeczne w, w istocie prowadzenia działalności dochodowej nie różni się i nie powinno się różnić od firmy komercyjnej. Podstawowe różnice polegają na tym, jaki jest cel tworzenia firmy. W przypadku firmy komercyjnej celem jest generowanie zysków. W przypadku tworzenia firmy społecznej jest realizacja celów społecznych i do, ich, do tego używanie dochodów z działalności gospodarczej. Tworząc przedsiębiorstwo społeczne, trzeba wziąć pod uwagę pierwszy, najważniejszy aspekt, a więc dostosowanie produktów przedsiębiorstwa do potrzeb klientów. Inaczej mówiąc, jeżeli będziemy wypełniali czyjeś jakieś potrzeby, to wówczas mamy rację bytu jako firma, która prowadzi działalność gospodarczą na otwartym rynku. Jesteśmy w miejscu, które jest nowym przedsięwzięciem Fundacji Nida. Jest to Rajski Ogród, który funkcjonował będzie jako przedsiębiorstwo społeczne, którego produktem głównym będzie ogród pokazowy, pokazowy ogród z kilku tysiącami gatunków roślin oraz park dydaktyczny dla młodzieży. Pracę znajdzie w Rajskim Ogrodzie pięć osób, które w tej chwili przygotowują się do funkcji ogrodników.
Lipinki to niewielka miejscowość położona w powiecie nowomiejskim województwa warmińsko-mazurskiego. To tu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku jedna z mieszkanek założyła dziecięcą grupę cyrkową Heca. W jej skład wchodzą uczniowie i absolwenci lipińskiej podstawówki w wieku od pięciu do dwudziestu pięciu lat. Grupa liczy około czterdziestu młodych artystów. Jest największym i najstarszym tego rodzaju zespołem w kraju. Kolejnym dużym krokiem ku aktywizacji i rozwojowi była decyzja o założeniu organizacji. Stowarzyszenie Wspierania Inicjatyw Kulturalnych istnieje od dwa tysiące piątego roku. Produktami stowarzyszenia jako społecznego przedsiębiorstwa są warsztaty i występy cyrkowe podczas wydarzeń organizowanych przez samorządy lokalne, biznes, inne organizacje. Stowarzyszenie współpracuje na stałe z grupami o podobnych zainteresowaniach z Niemiec oraz Ukrainy, wspólnie organizując coroczne obozy i pokazy. Nad poczynaniami Hecy niezmiennie czuwa Ewa Dębek.
Stowarzyszenie powstało w ogóle jako krzyk rozpaczy, powiem, ponieważ nie mieliśmy środków ym, żadnych, aby kupować sprzęt, y, szyć kostiumy. No i postanowiliśmy założyć stowarzyszenie i ono powstało w dwa tysiące trzecim roku. Powstało po to, żeby mieć osobowość prawną, żeby mieć własne konto, N I P, REGON, to co jest potrzebne również po to, by pisać projekty.
Jesteśmy między innymi organizatorem międzynarodowych spotkań cyrkowych w Nowym Mieście Lubawskim, na które przybywa bardzo wiele grup z całego kraju. Także organizujemy obozy dla dzieci. Póki co obozy cyrkowe dla jakby dzieci zrzeszonych z nami, ale w planie mamy także obozy komercyjne dla różnego rodzaju innych grup, także to jest to. Poza tym chodzimy na szczudłach, na wszelkich promocjach, także na weselach, sypiąc kwiaty nad młodą parą, także jest to takie uatrakcyjnienie.
Grupa ma na swoim koncie liczne prezentacje artystyczne. Członkowie Hecy gościli w Portugalii, Hiszpanii, Holandii, Litwie, Rumunii i kilkakrotnie w Niemczech. Uczestniczyli w festiwalach w Zjednoczonych Emiratach Arabskich oraz w Katarze. Członkowie grupy są laureatami licznych przeglądów. W maju dwa tysiące drugiego roku zdobyli główną nagrodę na Międzynarodowym Festiwalu w Rumunii. Rok później widzowie w całym kraju mogli obejrzeć film dokumentalny w telewizji polskiej pod tytułem Cyrk wita Was. Do tej pory wystąpili w kilku innych programach, między innymi Talent za talent, Ja tylko pytam czy Ekspres Reporterów. Droga do kariery, choć kręta, to niezwykle owocna.
Zaczynaliśmy od bardzo małej grupy właśnie w dziewięćdziesiątym szóstym roku. Było nas niewiele, najpierw żonglowaliśmy owocami, także nie mieliśmy w ogóle rekwizytów. I to było dość zabawne, bo korzystaliśmy z tego, co daje nam natura tak naprawdę, żeby to wykorzystać w pokazach. A potem w trakcie już występów jakby nasz, nasz budżet był troszeczkę większy, kupowaliśmy rekwizyty i, i dzisiaj myślę, że możemy pochwalić się naprawdę super sprzętem i to z najwyższej półki, także jesteśmy z tego bardzo dumni.
W grupie cyrkowej jestem od około pięciu i pół roku. Na zajęciach zaczynałem od nauki sztuki iluzji. Sztuczki z kartami, z koralami, z węzełkami, a później płynnie przeszedłem do nauki jazdy na monocyklu, jazda z jedną nogą. Na monocyklu mam zamiar nauczyć się piruetu, co nie jest wcale takie łatwe, ale staram się. Może, może kiedyś mi wyjdzie. Zajmuję się między innymi jeszcze hula hopami. Uczę się pięciu hula hopów kręcić na ciele i zobaczymy, jak będzie dalej.
Za granicą odbywały się projekty w Kassel z grupą cyrkową, będącą tam też młodzieży. W Polsce zwiedziłam takie miasta jak Wrocław, kilkudniowe warsztaty szkoleniowe, cyrkowe dla młodzieży, w Toruń, Gdańsk, w Mam Talent byliśmy też, Dzień Dobry T V N i wiele innych programów telewizyjnych.
Moją ambicją jest też stwarzać dzieciom możliwości dalszego rozwoju, zdobywać środki na to, aby zapraszać profesjonalnych mistrzów, którzy poprowadzą tak warsztaty, że rzeczywiście te umiejętności staną się osiągalne dla dzieci. Dzieci mnie też mobilizują do pewnych działań, na przykład chcielibyśmy mieć namiot cyrkowy, być może kiedyś będziemy go mieli.
Osoby zainteresowane usługami świadczonymi przez grupę cyrkową Heca szczegółowe informacje uzyskają na stronie internetowej w w w kropka heca kropka com kropka p l lub telefonicznie sześćset siedem dwieście siedemdziesiąt pięć sześćset dwa. Fundacja Nida zaprasza do współpracy w zakresie marketingu przedsiębiorstw społecznych. Fundacja organizuje warsztaty, konferencje, wizyty studyjne. Zaprasza do zgłaszania i prezentacji ofert w corocznie wydawanym katalogu ofert przedsiębiorstw społecznych. Osoby zainteresowane zatrudnieniem w sektorze ekonomii społecznej, organizacje wiejskie, grupy inicjatywne prosimy o kontakt. Nidzicka Fundacja Rozwoju Nida, trzynaście sto Nidzica, ulica Rzemieślnicza trzy, w w w kropka nida kropka p l, telefon osiemdziesiąt dziewięć sześćset dwadzieścia pięć dwadzieścia dwa dwadzieścia sześć, mail nida małpa nida kropka p l.